Dobry wieczór Państwu. Witam wszystkich Państwa na piętnastym już gołdapskim koncercie charytatywnym. Szanowni Państwo, niech Was nie zwiedzie ta pieśń pełna radości, ruchu, dynamiki, ta radość życia wyrażona przez zespół na samym początku tego piętnastego jubileuszowego koncertu. Taki ten koncert miał być. Pełen werwy, radości, tańca, optymizmu. Tak był przygotowany. Miałem być konferencjerem. Przygotowałem się. Mam w zanadrzu mnóstwo dowcipów, dykteryjek, facesyjek, zaskakujących puent. To miał być koncert energetyczny, jak środki reklamowane w internecie i zażywane przez facetów, którzy wychodzą na siłownię i ważą sześćdziesiąt pięć kilogramów, a wychodzą jako A B S-y, czyli absolutny brak szyi. Taki miał być ten koncert jak ten gospel w finałowym jego fragmencie. Niestety. Zadzwonił do mnie potencjalny adept konferencjerki z Kielc i mówi: panie Marku, ja wiem, jeśli ktoś chce zrobić karierę, jeśli chce później do La Scali, paryskiej Olimpii, Metropolitan Opera, musi przejść przez Gołdap. Ja mu na to: człowieku, przecież gołdapska publiczność jest wyjątkowa, wrażliwa, wysublimowana, inteligentna. Zastanów się, czy dasz radę. Obsuwa w Gołdapi to koniec twojej kariery na samym jej początku. Ujęła mnie jego determinacja. Odpowiedział, że jest już w takim wieku, że jeżeli teraz nie ryzyku, nie zaryzykuje, to jego marzenia o światowych scenach nigdy się nie ziszczą. Wzruszył mnie osobliwie tym, bo PESEL mamy podobny. Zgodziłem się, ale pod jednym warunkiem. Mówię tak, Andrzej, bo Andrzej mu na chrzcie dali. Okej, pod warunkiem, że pierwszy numer poprowadzimy razem. Wiesz, trochę się przyuczysz, a jak gołdapianie cię wstępnie zaakceptują, to ryzyko jest twoje. Boże, jak on mi dziękował. No ryzyko jest duże. Muszę Państwu donieść, że dynamika tego koncertu będzie dość spowolniona, jeśli w ogóle będzie.
Podam Państwu dwa przykłady. Na przykład ja miałem przygotowany taki numer. Wychodzę tak. Zginęła czapka dwurzędówka z dwiema dziurami na przedzie. Jak się czapka nie znajdzie, zabawy nie będzie, Józiek rżni w te kwiaty. I rżnę chryzantemy złociste i tak dalej, nie? A on wychodzi i dramatyzuje, że zginęła czapka. I stoi pochylony, nieszczęśliwy, obarczając państwa moralną winą za kradzież i moralną odpowiedzialnością za znalezienie czapki. Nieszczęście, smutek i dramat. Inny przykład. Dla rozruszania publiczności przygotowałem taki dowcip. Janek i Zosia żyli, ze, żyli szczęśliwie dwadzieścia lat, a później się pobrali. On nie. On nie informuje o tych dwudziestu lat błogiego szczęścia. On ma jakieś inklinacje do obdarowywania świata smutkiem i nostalgią. On wychodzi i od razu mówi, że oni się pobrali. I koniec. I zostawia państwa z problemem, jakbyście to wy byli winni. No ale cóż, szanowni państwo, ja go zaraz poproszę. Przyjmijcie go ciepło, no dajcie chłopu szansę. Może to ostatnia w jego życiu. Idę za kulisy, gdzie gryzie paznokcie i czeka na wasz werdykt. Prośba trochę bracha, braw awansem na zachętę. W końcu gość z Kielecczyzny. Już chociażby za to mu się ciepłe przyjęcie należy. Andrzeju, pozwól tutaj. Szanowni Państwo, ten młody człowiek z Kielecczyzny ma na imię Andrzej, nazywa się Poniedzielski. Nie wiem, jakoś sobie da radę. Andrzeju, tak jak ci mówiłem za, za kulisami, chcesz coś powiedzieć pewnie. Dygnąć chcesz, tak?
Nie, nie, czasem tak wyglądam, że chcę coś powiedzieć, a potem mi mija.
Tak. Ja, jasne. Nie dziwię się, bo trema cię zjada, wiesz, że dwieście ludzi na ciebie patrzy.
Oj.
Tak, razy dwa, cztery, czterysta oczu.
Mhm.
Słuchaj, na, na początku mamy taki numer. Mamy tutaj absolutnie szanowaną panią, panią Danutę Gąsiewską, bez której nie odbył się żaden koncert. Pani, która wygląda na lat osiemnaście, jak każda kobieta, a ma osiemdziesiąt sześć wiosenek. To może zrobimy tak, że my się umówimy, że będziemy przeprowadzali z nią wywiad. Jeśli gołdapska publiczność się zaakceptuje,
Mhm.
to pozostaniesz. I ta La Scala, i ta Metropolitan Opera i tak dalej jest twoja.
To, to już potem z górki.
Tak, to już masz z górki, tak, tak. Natomiast jeśli nie, no wiesz, no ryzykujesz.
Ryzykuję.
Wchodzisz w to, tak?
Tak, w moim wieku i z moim stanem zdrowia ryzyko jest normalną rzeczą.
No, PESEL mamy podobny. Szanowni Państwo, wielkie brawa, Andrzej Poniedzielski.
Witam Państwa, dzień dobry.
A teraz poprosimy gwiazdę naszego wieczoru, panią Danutę Gąsiewską. My sobie skromnie z boku staniemy, ja zacznę, a okej.
Zapraszam. Dobrze, ja jestem zrozumiały.
Uważnie ma na mnie patrz, wiesz, na układ ust, wiesz.
Tak, tak, ja w ogóle. Właściwie różnimy się tylko szalikami.
No tak, tak. Ty masz taki bardziej szary, tak, kielecki taki.
Maskujące kolory, zgodne z moim regionem.
Tak, tak. U nas nie wszystkie ulice oświetlone, ja z odblaskami chodzę. Proszę. Pani Danusiu, bardzo, bardzo prosimy.
Pani Danusiu, zapraszamy Panią bardzo.
Pozwoli pani. Danuta Gąsiewska, szanowni państwo. Zechce pani usiąść, Andrzeju, może bliżej podejdziemy.
Dziękuję.
Szanowni Państwo, przed Państwem legenda Gołdapi, Danuta Gąsiewska, zechce pani usiąść, pani Danusiu, która odgruzowywała Gołdap, która budowała Gołdap, która tworzyła jej historię i która tworzy jej teraźniejszość. To jest jedna z tej ósemki czy dziewiątki, która z tych osób, które piętnasty raz przed Państwem mają honor występować. No, czas mija. Pani Danusiu, gdyby Pani mogła się podzielić z nami kilkoma refleksjami ze swojego życia. Jak to było, jak Pani miała lat osiemnaście?
O, ale to niedawno było.
No to oczywiście.
Tak. Osiemnaście mieć lat to nie grzech. Uśmiać się głośno to nie grzech. Nie możemy jak wy mówić światu na ty. Dobrze jest tak jak jest, trzeba uśmiechać się. Uśmiech to wszystko. dwadzieścia lat, niepotrzebne już nic więcej. Siła, zapał do pracy, piękne miasteczko.
Pani Danusiu, ale dajmy szansę gościowi, bo o dwadzieścia lat miał Andrzej.
Dobrze?
Ja, jeśli Pani pozwoli, bym zapytał Panią o te... Ja jestem w porównywalnym wieku i mnie łatwiej jest zapytać niż mów. A dwadzieścia lat, jak to jest?
A dwadzieścia lat, proszę pana, to już jest inaczej. To wtedy przychodzi miłość, przychodzą piękne lata, bociany latają, przyniosą córeczkę, potem przynoszą drugą córeczkę.
Mhm. Tak?
No, chociaż biednie, ale wesoło było, bo te dwadzieścia lat nie zawsze się ma, a jak się ma, trzeba wykorzystać. I wszyscy muszą wykorzystywać wszystkie lata.
No tak.
Co jeszcze pan by chciał wiedzieć?
Właściwie nic, szczerze powiedziawszy.
A ja może dopowiem, może pani się podzieli wrażeniami z tej dwudziestki.
Aha.
Z tej dwudziestki?
Tak.
To znaczy jakimi wreszcie? Takimi intymnymi to nie mogę, bo się wstydzę.
No, no. Na to nie liczyłem, ale, ale może jakimiś innymi.
Tak, Gołdap, y, wiedzą Państwo, bo tutaj wiem, że jest prawie więcej jak połowa ludzi, którzy byli właśnie w tych latach zaraz powojennych, jak myśmy tu przyjechali. Goli i bosi, z plecakiem na, na, na plecach, kamienie, kocie łby, wszystko spalone, rujone, ruiny. Ale budowaliśmy, zawdzięczając naszej władzy, zawdzięczając naszym dobrym sercom. Zjechaliśmy się tutaj prawie z całej Polski, tu nie ma samych rodowitych gołdapiaków. A my przyjechaliśmy z Mazur, gdzieś tam od Warszawy, i z Wilna, i z Lwowa, wszędzie. No i rozpoczęła się praca, rodzina i tak, tak, dwudziestu lat.
I dwudziestolatki. I co? Dwudziestolatki to ja i ty? Tak miało być?
A tak, a chcecie Państwo, to zaśpiewam.
Jasne.
Ja mam dwadzieścia lat, ty masz dwadzieścia lat, przed nami siódme niebo. Do szczęścia nic już nam więcej nie trzeba, ani, ani nic. I dosyć.
Tak? Andrzeju, jak ci tak dobrze idzie, to o czterdzieści lat masz zapytać, co?
Zapytam o czterdzieści, chociaż z większym już strachem. Pani Danusiu, a czterdzieści lat?
czterdzieści lat. Babcia, pracująca jeszcze, występująca w zespole, pracująca w zespole Echo, potem w zespole Wrzos, pracująca. czterdzieści lat minęło, jak jeden dzień i więcej bliżej już do, i mniej więcej jest do starcia, starcia jak jest.
Gdzie?
czterdzieści lat minęło, odeszło w dal i więcej już nie wróci. Rób co chcesz.
Choć nie żal, bym zrymował.
Choć nie da. Brawo, brawo, pani Danusiu. Pani Danusiu, ten czas szybko mija. Szczególnie mnie i Andrzejowi, bo po pani w ogóle tego nie widać, po państwu też nie. Od czterdziestu do sześćdziesiątki to jest tylko żabi skok. sześćdziesiąt lat. Jak pani by wspomniała sześćdziesiąt lat?
O, sześćdziesiąt lat to było bardzo pracowite wśród emerytów, rencistów, inwalidów. Bardzo pracowite, bo mówimy, po sześćdziesiąt, po sześćdziesiąt, po sześćdziesiątce dopiero jest życie, kiedy dożyjecie, sami zobaczycie. A po sześćdziesiątce dopiero jest życie, kiedy Dożyjecie, sami zobaczycie.
My już z Andrzejem wiemy.
Co ja się naczekał na ten moment.
I teraz ja czy ty osiemdziesiąt lat?
Ty teraz.
Tak, jasne. Panie Danusiu, no jakoś dobrnęliśmy do tej osiemdziesiątki.
Tak.
Werwa taka, że aż pozazdrościć. Jak Państwo sobie porównają, porównają panią Danusię z jej werwą z naszymi pochylanymi postaciami, to, to sa, samo, sam, samo, sam wniosek się nasuwa. Pani Danusiu, osiemdziesiąt lat.
O, to już jest bardzo poważne.
To już bez instrumentu.
Ech, babciu, poszalej, masz osiemdziesiąt lat, coś zapal i nalej, tak mało dał ci świat. Lata, które już minęły, już palą serca żal. Nie siedź w domu wieczorami, kiedy kusi bal. Ech, mała, poszalej, garściami bierz co chcesz. Takie życie, babciu, takie jest. Takie życie, babciu, takie jest.
Brawa dla pani Danusi, Danuta Gąsiewska.
Brawo. Brawo.
Kwiaty dla pani Danusi od Andrzeja i ode mnie.
Dziękuję bardzo. Lubię kwiaty, ale ja też mam. Ale moje kwiaty to są, które nie więdną. To są bardzo takie ładne kwiaty. I potem jak się ich trzyma, potem papierki oderwie się, a cukiereczki się zje. Proszę bardzo, na apetyt. One pobudzają, pobudzają młodość i wszystko.
Chodzi tylko o to, żeby nie pomylić tego.
W naszym wieku już trzeba.
A panu ofiaruję aniołka, którego sama zrobiłam. On będzie pana pilnował, że panu krzywda nie działa.
To rzeczywiście się przyda, tak. Dziękuję bardzo.
Brawa dla pani Danusi, pani Danuta Gąsiewska, nasza podpora, podpora Gołdapi, podpora zespołu.
Dziękuję bardzo.
Ja podam pani ramię, sprowadzę. Andrzeju, zostań jeszcze na chwilę na scenie, jeśli można.
A ja sobie poradzę, ja, ja mogę i bez laski super przyjść.
No tak, po osiemdziesiątce dopiero jest życie. Brawo. Szanowni Państwo, stoicie przed dramatycznym wyborem.
Mhm.
Jeśli dacie chociaż ślad oklasków dla Andrzeja Poniedzielskiego, to jest szansa, że on zostanie.
Dziękuję.
Liczyłem na to, że, że wybierzecie mnie, no. Andrzeju, no ale cóż, taka jest walka, takie życie, gratuluję. Zostawiam cię sam na sam z wymagającą, wysublimowaną, inteligentną, gołdapską publiczność. Andrzej Poniedzielski.
Dziękuję bardzo. Dzięki.